Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych bliźniąt z prognozą na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Drogie bliźnięta, ja zawsze sobie medytuję, łączę się z przewodnikami przed każdym odczytem i y, pokazują mi dla Was taki kalejdoskop. Y, to była, kiedyś była fajna zabawka dla dzieci, taki kalejdoskop. I dla mnie to oznacza, że Wy macie dużo pomysłów i Wasza głowa, Wasz umysł w tych najbliższych miesiącach, w tej końcówce dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie naprawdę pracować na wysokich obrotach i będzie się pojawiać bardzo dużo pomysłów, będzie to wirować jak w kalejdoskopie, ale pamiętajcie, że nie wszystko musicie zrobić od razu. Wybierzcie sobie te pomysły, które są zgodne z Waszym serduchem, które powodują, że czujecie spokój, radość i unikajcie chaosu, tak? Unikajcie chaosu, bo, bo dla Was ten minimalizm, prostota, jasne priorytety będą dla Was największym darem w nadchodzących miesiącach. Ten kalejdoskop to jest, słuchajcie, taki, że aż mam poczucie takiego, wiecie, że aż mi się kręci w głowie, niedobrze mi się robi od ilości, mm, od szybkości tych obrotów. Nie wiem, drogie bliźnięta, dajcie znać, czyj umysł to działa tak na takich obrotach, co tam się dzieje u Was. I już zaczynamy. Już zaczynamy i patrzymy, co dla Was, jakie prognozy na czwarty kwartał. No, as mieczy, pięknie, dziesiątka buław, trójka pentakli, karta sprawiedliwości i mamy jeszcze, dobra, weźmy tak, ósemka buław, karta śmierci, dwójka monet i piątka, piątka mieczy, która podkreśla mi to, że wasz umysł działa, są jakieś konflikty, sami ze sobą toczycie boje. Oni mi pokazują, teraz mówię oni, moi przewodnicy mi pokazują mm, tak jakby dwie postacie w jednej głowie, tak jakbyście walczyli sami ze sobą. Natomiast pozytywne jest to, że ten okres będzie się kończył, dlatego że do Was przychodzi przełom. Pierwsza karta, która wyszła, As mieczy, to jest karta, którą ja uwielbiam, bo to jest moment, to jest taki moment zwrotny, to jest taki moment, gdzie Wy się budzicie pewnego dnia I doskonale wiecie, co wy chcecie zrobić. Przychodzi pomysł, przychodzi jasność, przychodzi takie, wiecie, taki moment aha, takiej realizacji i bardzo często, jak na przykład nie wiedzieliście, nie wiedzieliście, jak pewne rzeczy zrobić, to dokładnie wiecie już, jak to zrobić. Czy to przychodzi na przykład y, nazwa waszej firmy, czy to przychodzi pomysł na logo, rozumiecie, to przychodzi taka jasność, to jest to y, i od tego momentu zaczynacie jasno realizować cel. Dla każdego to będzie co innego, kochani, ale zaraz o tym opowiemy. Odczyt jest kolektywny, więc postaram się zapewnić odpowiednie spektrum informacji. Kończycie okres, ten kwartał ostatni będzie idealny, żeby zrzucić z ramion to, co nie jest wasze. Dźwigacie problemy, być może swojego partnera, być może swoich dzieci, być może swoich rodziców. Niesiecie ciężar na swoich barkach, który dawno nie jest wasz. I wy wiecie doskonale, że to nie jest wasze i wy daleko z takim obciążeniem na plecach nie dojdziecie. To tak jakbym ja nosiła swoje problemy, problemy swoich dzieci i jeszcze problemy swoich rodziców i jeszcze moich kolegów z pracy i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie tego jest tak dużo, że my nie mamy już fizycznie siły, żeby iść dalej. Drogie bliźnięta, zostawcie to, co nie jest wasze. Po prostu zacznijcie kłaść priorytety na to, co jest najważniejsze w waszym życiu i zostawcie to, co już dawno nie jest wasze. Mam poczucie, słuchajcie, że te trzy miesiące będą też wymagały od Was elastyczności. Dwójka monet na stole, która mówi mi o tym, dwójka monet, trójka monet, że Wy żonglujecie bardzo wieloma sprawami i ciężko jest o równowagę. Jak jest ta żonglerka, jak z jednego zadania przychodzę do drugiego, do trzeciego i tak dalej, i tak dalej. I tutaj w pracy jeszcze muszę zostać, a tu już muszę odebrać dziecko, a tu jeszcze coś, a tutaj już ktoś coś ode mnie chce, a jeszcze jakieś pretensje na głowie. To yy, powtarzam, rozwiązaniem sytuacji jest jasność, czego chcę, czego nie chcę w życiu, zostawienie rzeczy, które nie są twoje i przestanie po prostu, mm, nie bierzcie odpowiedzialności za y, życie, które nie jest wasze. Bo wy, musi, wy macie pełną odpowiedzialność za swoje życie i pewnie życie swoich dzieci do jakiegoś tam momentu, ale musicie pamiętać, że to jest życie drugiego człowieka i wy nie przeżyjecie tego za daną osobę. Kochani, przychodzą do Was informacje, na które czekacie.
Czyli jeżeli na przykład ktoś szukał nowej pracy, yy, są szanse na zmiany zawodowe. Jeżeli czekaliście na jakieś przełomowe załatwienie yy, spraw też urzędowych, jeżeli czekacie na mm, pozytywne wieści związane z różnego rodzaju wyrokami, odszkodowaniem, sprawami formalno-prawnymi, nie wiem, czasami zdarza się tak, że jakaś sprawa, na przykład pozwolenie na budowę domu utknie, bo brakuje jakiegoś papierka i tak dalej, to dostajecie pozytywne informacje i sprawy ruszają do przodu. Kochani, karta śmierci, transformacji na stole to jest karta Skorpiona zodiakalnego, więc zobaczymy, bliźnięta, czy nie będziecie mieć jakichś konfliktowych sytuacji ze Skorpionem, ale mam takie poczucie, że w Was będzie zachodzić bardzo głęboka mm, transformacja i będziecie też wiedzieć, co zakończyć w Waszym życiu, czego, po, czemu powiedzieć nie. I myślę, że cze, czemu lub komu powiedzieć nie. I mam takie poczucie, bliźnięta, że właśnie te trzy miesiące nadchodzące to będzie taki moment, gdzie Wy będziecie zamykać niektóre drzwi i otwierać. Będzie to czas porządków, czas transformacji, czas decyzji, tak? Natomiast uważajcie na ten chaos w życiu, bo on może naprawdę Wam dawać w kość. Przede wszystkim potrzebujecie zostawić, powtórzę, powtarzam się, ale to jest kluczowe, zostawić to, co nie jest Wasze, bo to powoduje, że Wy nie widzicie jasno. A ten przełom jest dostępny i na niego czekacie, na tą wiadomość. Kochani, pozytywne wiadomości dotyczące pracy zawodowej mogą być tutaj sytuacje, gdzie będziecie obejmować, staniecie się na przykład liderem w waszym zespole. To mogą być różne sytuacje. Pracujecie już jakiś czas w zespole i macie coraz więcej, coraz więcej obowiązków, a potem okazuje się, że na przykład lider waszego zespołu awansuje, no i wy naturalnie awansujecie z nim i przejmujecie jego obowiązki. Mogą się tu pojawić tego typu sytuacje, mogą to być chwilowe awanse, w sensie będzie jakiś projekt realizowany, wy weźmiecie odpowiedzialność za niego. Odczyt jest kolektywny, także daje tutaj możliwość, yy, daje, pokazuję tutaj wiele przykładów. Te sprawy formalno-prawne, tak jak mówię, ruszą. Drogie bliźnięta, dajcie znać, czy macie w swoim kosmogramie yy, wagę albo skorpiona, na przykład ascendent, księżyc. To może być dla Was ważna informacja. Natomiast mam takie poczucie, że część z Was, i to już wychodzi też dla któregoś znaku zodiaku, ta sprawiedliwość się pojawia, zamykacie karmę, zamykacie lekcje karmiczne i uczycie się na przykład brać odpowiedzialność za siebie.
Słuchajcie, moi przewodnicy, mówię trochę chaotycznie, ale teraz mi pokazują bardzo silnie i każą to powiedzieć na przykładzie maseczki z tlenem. Jak lecimy samolotem i są turbulencje, coś się dzieje, to wypadają maseczki, to najpierw musicie sobie założyć tą maseczkę z tlenem, żebyście mogli pomóc drugiemu człowiekowi. Także najpierw robimy porządek ze sobą, potem jesteśmy w stanie pewne rzeczy doprowadzić do końca albo też zrobić taką analizę, co zostaje w naszym życiu, co trzeba pożegnać. Natomiast mam nadzieję, że uda się Wam zakończyć ten okres żonglerki wielo, wieloma zadaniami, tego noszenia nie swojej odpowiedzialności i życzę Wam jak najwięcej tych pozytywnych informacji związanych ze sprawami formalno-prawnymi. Drogie bliźnięta, teraz weźmiemy sobie kartę nieznanej ścieżki z mojej talii, a potem fusy herbaty, liście herbaty tak zwane. Zobaczymy, jakie informacje szczegółowe do nas przyjdą. Zobaczmy, co dla Was. Kochani, jeżeli jesteście zainteresowani informacjami na temat odczytów indywidualnych, na końcu filmu jest informacja. Wyższe Ja przyszło do nas. I wyższe Ja przypomina nam, że jesteśmy częścią wyż-, większej siły, yy, większego aspektu rzeczywistości i czasami życie prowadzi nas ścieżkami, których nie rozumiemy, ale musimy temu zaufać, bo wybraliśmy pewne doświadczenia w naszym życiu, yy, wybraliśmy pewne kamienie milowe i pewne rzeczy nas dopadną tak czy inaczej, tak to powiem. Natomiast pamiętajcie, że ten kontakt z wyższym ja, z duszą, z Bogiem, jakkolwiek sobie to nazwiemy, cokolwiek jest dla Was komfortowe, pomoże Wam przynieść więcej jasności do Waszego życia, więcej zrozumienia, więcej takiej lekkości i będziecie mogli zdecydowanie podejmować decyzje, biorąc pod uwagę swoje najwyższe dobro. Zobaczmy, co z liści herbaty. Zobaczmy, czy coś jeszcze z tej kubki. Dobra, bierzemy drugą, bo tych liści herbaty to jest chyba z dwieście. Także zobaczmy, co tutaj do nas przyjdzie.
Dobrze. Kochani, jest tutaj informacja wraz z trumną, że ktoś odchodzi z naszego życia albo kończymy jakąś sytuację. I tutaj mam naprawdę no, dość mocną informację dla kogoś, drogie bliźnięta. Na pewno nie dla wszystkich, ale dla kogoś możecie spodziewać się tutaj różnych scenariuszów. Od, od informacji, że ktoś bliski pożegnał się z życiem, po to, że wykończycie jakieś sytuacje w sposób bardzo drastyczny. I to może być koniec sytuacji, to może być ktoś opuszczający wasze życie, prowadzący do waszej transformacji. To nie muszą być rzeczy ostateczne, ale mogą pojawić się też takie sytuacje. No, życie to jest, słuchajcie, cykl. Rodzimy się, umieramy i, i, i umieranie też jest częścią naszego życia. No jest tu taka informacja, nie będę mówić czy owijać w bawełnę. Kochani, mamy tutaj koguta, który mówi o tym, że jest um, arogancka osoba w waszym otoczeniu, z którą lepiej nie zadzierać. I mówi też o tym piątka, słuchajcie, mieczy. Piątka mieczy mówi o tym, że nie wchodzimy w sytuacje konfliktowe, bo nawet jeżeli mamy rację, nawet jak racja jest po naszej stronie, to jak zanurzymy się w konflikt, to nie ma wygranych. My tracimy energię, yy, zawsze źle się czujemy, nawet jak wygramy jakąś, nie wiem, bitwę. Uważajcie na to. Energię zatrzymajcie przy sobie, bo będzie Wam ona potrzebna w tym kwartale. Informacja o młodszej kobiecie, czy to relacje, czy to różnego rodzaju będziecie załatwiać sprawy z taką młodszą kobietą. To może być dziecko, to może być młodsza, nie wiem, kuzynka, to może być ktoś z rodziny, nie musi być, ale będzie to osoba, która, nie wiem, mam wrażenie, słuchajcie, ja wiem, że to jest bardzo specyficzna wiadomość, ale usłyszałam, że to może być osoba, którą powinniście powołać w swojej sprawie. Jeżeli ktoś ma tutaj jakieś sprawy sądowe, to to będzie dobra osoba w roli świadka. Nie wiem, zwłaszcza jeżeli chodzi o sprawy rozwodowe. Coś takiego słyszę. Dajcie znać, dla kogo to jest, bo naprawdę przychodzą tak specyficzne wiadomości teraz, że... Słuchajcie, no i mamy gniazdo. Piękne gniazdo, które mówi o stabilności, o takiej bezpieczeństwie emocjonalnym, o kochającej rodzinie i to będzie coś bardzo ważnego dla Ciebie. Czyli warto by w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku postawić na jakość Waszego życia rodzinnego, na kontakt z rodziną i zwłaszcza jak weźmiecie tą odpowiedzialność za siebie i być może czekają Was różnego rodzaju trudne rozmowy, to pamiętajcie, że macie szansę to pięknie poukładać w nadchodzącym kwartale, tylko bądźcie szczerzy ze sobą, z bliskimi i ustalcie sobie nowe granice. Dobrze, kochani, życzę Wam pięknych przełomów, zdjęcia z siebie niepotrzebnej odpowiedzialności, pięknych transformacji Wam życzę, załatwienia spraw formalno-prawnych, unikania tych konfliktów. Dajcie mi znać, jakie wiadomości do Was przyjdą, bo, bo pojawił się szereg różnego rodzaju informacji. Pewne rzeczy ruszą do przodu. No i co? Wszystkiego dobrego na koniec roku Wam życzę. Zapraszam Was jak zawsze po więcej i do zobaczenia.
Strangers and the lovers in the highest heat of summer, talking mid-July. It was only for a weekend, it was hands we weren't keeping in sunset sky. No, moving on, moving in, no. Picket fence, wedding rings. No, we didn't stay together, no, that it was for the better. We damn sure would've ruined it. Timeless, yeah, you and I, we were priceless, like sugar sweet Russian. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been honest. We'd never make it to August. We're here to the moment. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been. Late nights over red wine, dancing in the daylight.